Sōm my w Katowicach, na Ślōnsku, a jŏ stoja przed budynkiym Uniwersytetu Ekonomicznego, kery sie nazywŏ Centrum Nowoczesnych Technologii Informatycznych. Po jakimu sam stoja? Tam driny je wystawa, kerŏ je ściśle powiōnzanŏ z ekōnōmiōm. Śląscy Teksańczycy wczoraj i dziś. Ekonomia zawsze dyktowała warunki życia i wybory. Ktosik pedzioł, że najpierw trza było chleba, a potym dopiyro igrzysk. Wystawa ta gŏdŏ ô tym, jak w połowie 19. wieku Ślōnzŏki wyemigrowały do Teksasu za troszka lepszym chlebym. Ale jak już my sam sōm przed tōm uczelniōm, to wōm musza pedzieć, że to je richtig nowoczesnŏ uczelnia i jak mŏcie stracha, co to z tōm waszōm ekōnōmiōm bydzie w prziszłości, to sie niy starejcie, ino sam przidźcie sztudiyrować abo swoje dziecka poślijcie. Dyć dzisiej tyż mōmy rozmajte emigracje ekōnōmiczne, niykōniecznie za tym dosłownym chlebym, ale za tym trocha lepszym życiym. Także ta wystawa, ôna dzisiej je ôstatni dziyń, na tyn dziyń, co sam kryncymy, a wandruje do Zielonej Góry. Jak tam bydziecie, to wŏs tam piyknie zaproszōm. A i sam na tyn uniwersytet tyż. Sōm my w holu Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, a przi mie stoi pani Teresa Chmiel, zaś w tle, jak sie podziwŏcie, je piyknŏ wystawa, kerŏ ôsprawiŏ ô Ślōnzŏkach w Teksasie. Pani Tereso, co to za wystawa?
To jest właśnie wystawa Śląscy Teksańczycy wczoraj i dziś, przygotowana, zorganizowana i przygotowana przez Towarzystwo Przyjaciół Sławięcic z Kędzierzyna-Koźla, przez Fundację Ojca Leopolda Moczygemby oraz Muzeum Diecezjalne w Opolu.
A po jakiemu ta wystawa je sam akurat na Akademii, na Uniwersytecie Ekonomicznym? Te nazwy tak sie zmieniajōm.
No, ja właśnie skontaktowałam się z prezesem Towarzystwa Przyjaciół Sławięcic. Wyszukałam jego numer telefonu na stronie internetowej wystawy i projektu, który zorganizował wystawę. Znalazłam jego numer telefonu, zatelefonowałam do tego pana, wykazałam swoje zainteresowanie właśnie sprawą Ślązaków, Śląska i emigracji Ślązaków 150-160 lat temu do Teksasu. I po kilku rozmowach właśnie zrodził się taki pomysł, żeby wystawę pokazać w Katowicach. A ponieważ ja tutaj pracuję na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach, jestem również kierowniczką chóru Uniwersytetu Ekonomicznego, udałam się do władz i władze zechciały właśnie zaprosić wystawę do Uniwersytetu Ekonomicznego.
Czyli ekonomia 160 rokōw tymu nazŏd spowodowała, że Ślōnzŏki sie stały Teksańczykami, a pani postanowiła ô tych Ślōnzŏkach troszka współczesnym studyntōm pokŏzać, Ja?
Tak. Tak.
Jŏ wōm chciała pedzieć, że ta wystawa, ôna wandruje po Polsce. Ôna dzisiej sie już pakuje <clears throat> i bydzie ôdprawiōnŏ do Zielonej Gōry. Pani Tereso, ale tyn chōr, co wy z tym chōrym robicie? Śpiywŏcie, tańcujecie? No niy, chōr śpiywŏ, jŏ wiym, jŏ wiym.
Tak, głównie śpiewamy, troszkę też się ruszamy przy utworach rozrywkowych, ale głównie śpiewamy. Śpiewamy już ponad 9 lat. W przyszłym roku będziemy mieli jubileusz dziesięciolecia chóru.
A po ślōnsku śpiywŏcie, ja?
Po śląsku śpiewamy utwory śląskie. Też mamy utwory śląskie w naszym repertuarze i właśnie na otwarciu wystawy śpiewaliśmy wiązankę utworów pieśni śląskich w opracowaniu Norberta Kroczka. Śpiewaliśmy w strojach śląskich.
No piyknie wōm dziynkujã, ale niy. Jŏ sie wŏs jeszcze chciała spytać, wyście sōm echt Ślōnzŏczka, ja?
Ja, jŏ jest echt Ślōnzŏczka.
A skōnd pochodzicie?
Z Katowic, z dzielnicy Stara Ligota.
Ze Starej Ligoty, parafia Panewniki. Tak można powiedzieć, pochodzę.
No widzicie, durś sie Ślōnzŏki pokŏzujōm we wszyjskich strōnach świata. Jŏ bych chciała pedzieć, że tych Teksańczykōw dzisiej, tych ślōnskich Teksańczykōw je tam 200 tysiyncy. I ône wszyjske piyknie poradzōm gŏdać po naszymu, a to je ôziym pokolyń, a ôni porzōnd gŏdajōm po ślōnsku. Terŏzki wōm piyknie dziynkujã, a wŏs zaprŏszōm na ôbejrzynie, przekludzynie po wystawie. Wsiadōmy do maszyny czasu i rajzujymy w połowa 19. wieku. Ślōnsk. Ludziska majōm spłachetki ziymi, na kerej już nic niy rośnie, bo wyjałowiono. Dziecka głodne. I co tu robić? Niy znajōm żŏdnych innych krain, ani za kraj swojij wsi niy wyłażōm. Ale jakŏ musiała być wielgŏ desperacyjŏ tych ludzi, co ôni sie ôrŏz pozbiyrali, przedali ôstatek, to co mieli, troszka chleba napiekli z tego ôstatnigo ziarna i pojechali. Jŏ myślã, że ôni sie niy zdŏwali sprawy, jak dugo ta rajza bydzie wyglōndać, ani kaj ôni jadōm, bo ôni może by tego niy zrobili. Cug niykere z nich widzieli dopiyro piyrwszy rŏz, a już ô statku, ô szifie to ino słyszeli, a sam trza było jechać, a właściwie płynōńć 8 tydni, 2 miesiōnce na niyznane, do ziymi, kerŏ była niyprzyjaznŏ. Jak bardzo, przekōnali sie dopiyro, jak tam zlōndowali. Podziwejcie sie, jake majōm wystraszōne gymby. Żŏdyn sie niy śmieje, bo tyż niy ma z czego.
Ojcem tyj to teksańskij emigracyje bōł ôjciec Leopold Moczygymba. Ôn to wszysko zorganizowoł. Śmiało można pedzieć, że mioł te klucze do raju, ale ône, te Ślōnzŏki, co tam za nim pociōngły, musiały sie tyn raj dopiyro zbudować. I to było straszne. Jak bardzo niyprzyjaznŏ była i je ta ziymia, wiedzōm nawet dzisiŏ współczesne Teksańczyki. Za dnia bardzo gorko, ale tyż sie poradzi ta pogoda zmiynić w ciōngu 20 minut. Nocōm strasznie zimno, porzōnd dmuchŏ wiater, a ôni przijechali na pustka. Co z tego, że tyj ziymi było za tela dlŏ kożdego, kej musieli te piyrsze tydnie, a nawet miesiōnce spać w ziymiankach. Piyrszy rŏz uwidzieli take żmije, kere jak rŏz ich ukōnsiły, to już niy było ratunku. Szczewiki, kere były tam na znanym Ślōnsku zbytkiym, bo chodzili po bosoku bez tydziyń, to tam musieli mieć szczewiki do kolan, mocne, coby ich nic niy ugryzło. Piyrszy rŏz widzieli kukurydza. Co z tego, że take piykne ziŏrka i sie nadŏwały do jedzynia, kej trza było do tego specjalnyj maszynki, coby te ziŏrka wydłubała. A jak cosik zagrzać na prerii? Dyć tyż potrzebowali specjalne maszynki, coby na ôgnisku cosik gorkigo urychtować. Straszne to było. I tyn, co ich tam sprowadził, co go na poczōntku miynili swym dobroczyńcōm, bo im pozałatwioł szyfkarty, to na poczōntku tam, na tyj ziymi surowyj, bōł ich wrogiym. Postrzegali go jako człowieka, co ich na supasta przywlōk. Ôziym pokolyń.
Co im pozwoliło przetrwać? No język, ôbyczaje. To, że mogli sie powspōminać, jak to było tam drzewiej, w tyj rodzinie, w tych znanych strōnach. Narŏz bōł to choby raj. Przijechali do raju, ale jeszcze niy widzieli, że to je raj. Raj bōł tam, kaj go ôstawili, we wspōmniyniach corŏz to piykniejszy. Piyrszŏ ôsada Panna Maria, a cały tyn rejōn to San Antonio. Wszyjskigo sie musieli nauczyć na nowo. Jak im sie zdŏwało, że ziymia je wszyndzie jednakŏ, no to niby ja, ale dyć ôbszar, kery musieli ôbjeżdżać, to niy mogli na piechty. Musieli wsiōńść na kōnia. Ôrŏz bydła mieli za tela, jak już sie dorobili. Potrzebne im do tego było lasso. Piyrszy rŏz take cosik widzieli. No, że niy wspōmna ô kowbojskim kapeluszu. W tym Teksasie kożdy chodzi w kapeluszu. I tak po leku, po leku zmiynioł sie ich świat. Na lepszy na pewno, a na pewno na inakszy. Wszyjsko tam było inaksze. Nawet słōńce świyciło inaczyj, dużyj i bardzij gorko. Kim ône sōm dzisiej? Z jednyj krowy uszanowanyj, kerõ mieli dōma, stada ich porosły do setek. Sōm właścicielami wielkich farm, a na niykerych gruntach pokŏzała sie nafta. Tak że sōm nawet milionerami. Niykere wybrały stan kapłański, a niykere sōm nauczycielami. Na pewno ôdcisnyli piyntno na Teksasie, bo Ślōnzŏki wszyndzie dajōm sie poznać.
150 rokōw po tym powstała Fundacja Leopolda Moczygymby i sam widzicie takiego głównego założyciela tyj fundacji, to je ksiōndz doktor Franciszek Kurzaj. Fajnie wyglōndŏ, niy? Ksiōndz w kowbojskim kapeluszu. Ale nojważniyjsze je dlŏ mie co innego, już żech wōm to padała. To, że te ludzie zachowali swoja tożsamość kulturowõ. To je ewenement na skala światowõ, że ône poradzōm porzōnd gŏdać w ślōnskij gŏdce. Niy ma takigo drugigo narodu, miejsca, kaj by ludzie tak se szanowali tradycyjŏ. Pomyślcie ô tym. Tak jak niy zapōmnieli ô swojij gŏdce, ô swojich tradycyjach i ôbyczajach, tak niy zapōmnieli i niy zapōminajōm ô swojich korzyniach. Te potōmki tych wszyjskich piyrszych emigrantōw zaczynajōm sie interesować przeszłościōm, szukajōm swojich korzyni, wandrujōm do Polski w poszukiwaniu, no może niy grobōw, ale tych, co tam ôstali, tych, co sōm z nimi spokrewnieni. Trefiajōm sie tam na rozmajtych bezuchach.